Cześć, jak się macie? Tutaj PLK Damian, witam was w kolejnym odcinku FIFA 14 Ultimate Team. Nadal jesteśmy na lidze na drodze do ligi drugiej i otwieramy dzisiejszy odcinek Brazylią. I jeśli wam powiem tak, jeśli będzie tak jak wczoraj, czyli że po prostu Brazylią zniszczę przeciwnika, bo to jest to, co wczoraj zrobiłem, to po prostu zagram kolejny mecz. Jak zrobię to samo, no to kolejny, bo dlaczego by nie no. Wczoraj jedna wygrana, dwa remisy, ale jeszcze zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Trochę oczywiście przydałoby się pograć francuskim składem. Tak sobie myślałem, czy trzeba... Dobra, zagram białymi, żeby był kontrast, że tak nad Falcao myślałem. Cavani jakoś mnie nie pociągał. No ale dobra, jeszcze pomyślimy. O cholera. Wow, taki skład mieć. Tylko napastnik słaby, już Mandziukiciem bym wolał grać. No cóż, Royce. Ajajajajaj. Chcę zobaczyć, jak Royce się spisuje, bo jednak chciałem go w pewnym momencie kupić i budować coś z Lewandowskim.
Prezentują się solidnie w tym sezonie, co najmniej na miarę utrzymania w lidze.
A, przepraszam, za nich sobie w karierę grałem. Marcelo Gündogan już go goni, jednak chyba będzie wrzutka. Jest wrzutka! Ale przewrotką wybił piłkę. A widzieliśmy, jak tam Wellington chciał coś z nią zrobić. Zagranie do Hulka, niecelne, a właściwie celne. Zagranie przez obrońców za mocno do Wellingtona. O! O! O, chciałem Aubameyang powiedzieć, ale nie zdążyłem, bo ten strzał jakimś cudem wpadł. Apeluję o powtórkę, bo nie wiem, co się w tym momencie wydarzyło. Jak? No okej, odebrał piłkę, no i strzelił, ale... The fuck? Taki znikąd ten strzał, no. Okej. Ronaldinho trochę, no jakby nie patrzeć, skutecznie, ponieważ otrzymujemy rzut wolny, ale... No nie wiem, jak to właściwie rozwiązać, chyba krótkie podanie, o cóż, wydawało mi się, że to byłoby najlepsze, seria krótkich podań, jak widzimy się opłacało, tylko kto ostatecznie odda strzał? Willian! 1-1! No cóż, tak patrzę, to on nie oddaje mocnych strzałów, ale jednak te strzały są skuteczne. I kolejny gol lewego pomocnika dla naszego zespołu, chyba w tym momencie już pobił Michela Bastosa, jeśli chodzi o ilość goli w porównaniu do trzynastki. Bastos miał chyba 100 meczów i dwie bramki. No, nie tak źle. Felipe Santana, strzał z dystansu. To miało być podanie, no o, tam biedaczek jeszcze poleciał po murawie. No i po pierwszej połowie rezultat to 1-1. Aubameyang oraz Willian. Wyrównany mecz, nie będę oszukiwał, przeciwnik nie pozwala mi oddawać prawie że strzałów, ale zobaczymy, co ostatecznie z tego wyjdzie. To przez deszcz, żeby nie było.
Genialnie, ja doprowadziłem do tej akcji. Jakub Błaszczykowski, Helton pod nogi Royce'a, Boże! Helton! Naprawdę, patrzy się na tą piłkę, o, może się zatrzyma. No nie zatrzymała się. 2-1. Co to miało być? Nie dość, że leciała cholernie wolno, to jeszcze wpadło. A bramkarz to ogółem, postawa genialna, no patrzcie. Patrzcie, zdążył się pod... No dobra, może by nie zdążył, ale jakby się rzucił, tak to... Ach, dobra, wybaczam ci, Helton, przepraszam. Wrzutka, niekryty i Aubameyang, dobra. Podanie do Hulka, tak jest, nie wiem, czy ktoś zauważył, ale przesunąłem go na napad, tak dla testu. Pato za to zszedł na skrzydło Dante. Hulk skrzydłem pociągnął i teraz jak wykiwać trzech obrońców? No właśnie tak, Hulk na drodze do gola! No niestety, w bramkarza, ale ładnie sobie poradził. Ronaldinho lekko odchodząca piłka! O, bliziutko! Chociaż ten Ramirez przy piłce, zagranie do Thiago Silva, on potrafi uderzyć, Thiago Silva! Leciało pod poprzeczkę. Pato znalazł, panie i panowie, Hulka, Hulk przełożył sobie piłkę, umieszcza ją w bramce, 2-2 w 81. minucie bestia, po prostu bestia jeny, gdyby on, jego karta była normalnie na napastniku, ile on byłby warty, perfekcyjnie to zmieścił. Wrzutka, zamieszanie w polu karnym, Helton nie dopuścił, żeby z tego zamieszania coś wyszło, jednak obrońcy również nie pozwalają, by Hulk się przedarł dalej. Na akcja kontynuowana i teraz wysokie podanie, no nie ujeny, to Ronaldinho, no to nie było nawet opcji o żadnym rajdzie, nie wiem ile sędzia doliczył, ale trzeba być uważnym. Gündogan do Alaby, Alaba skrzydłem, widzimy Pato go ściga nieskutecznie, okropny ślizg, no nie dziwię się, jest napastnikiem. Mariano, dośrodkowanie, wybicie piłki przez Williana. I koniec meczu. Ostateczny rezultat 2-2, kolejny remis pod rząd. Damn! I zawodnikiem najlepiej grał z naszej drużyny Helton na drugim miejscu. Hulk, no cóż, Hulk tego gola zdobył, ładnie się spisał, no i jedno jest pewne. Cholera, 4 razy 3, 12. Nie, jest jeszcze szansa, tylko muszę wygrać wszystkie mecze, żeby zdobyć mistrzostwo. No to robi się ciekawie, jednak wiecie co, ja tak patrzę, mam trochę tych coinsów wolnych, chyba 20, no prawie 27 tysięcy i wiecie co? Jako że nie ukrywam, Wellington dla mnie gra spoko, gorzej trochę z Pato, jestem bardziej zadowolony z gry właśnie Wellington, dlatego też panie i panowie, no skuszę się na Diego Costę, zobaczymy jak się spisze. Okej, za 7800 Diego Costa, najtańszy jakiego mogłem znaleźć, witaj w naszym zespole. No i cóż, czas na twój debiut chyba. Odcinek zamkniemy meczem składem z ligi. No właśnie, nie wiem czy jest sens ryzykować graniem tamtym składem. Albo jak Cavaniego bym dokupił. Choć mówiłem, że Cavani jakoś serca mego nie skradł. Dobra, zagrajmy Brazylią, zobaczymy co wyjdzie. Are you Bent FC? Dobra, jestem gotowy, Donbass Arena.
O, wysoka ocena, choć ja mam 82, to o, jest fajne, powrót, powrót, nie, nie, Lewandowski, Müller. Wow, Kroos, Martinez, Gündogan, ponownie Bundesliga, Philipp Lahm na obronie. Miałem go, używałem go sobie, testowałem, jak tak nie wiedziałem, jaki skład robić i prawdę mówiąc, Piszczek lepszy. A Lahm kosztuje 3 razy więcej, więc no cóż, werdykt. O, no, chyba znacie. Okej, jesteśmy u siebie, jesteśmy na Donbass Arenie, mimo że jest rosyjska. Tak jednak, panie i panowie, debiut Diego Costy, zobaczymy jak. No cóż, według graczy jeden z najlepszych napastników, jak znaczy najlepszy brazylijski napastnik w tej grze się spisze. Ronaldinho już tutaj chce, no nie, nie, jeszcze nie. Dosyć sprytne zagranie, teraz Willian dobiegnie, dobiegnie do środkowa Wellington. Nie tym razem. Wejście w pole karne, no i proszę, brawo naprawdę dla obrony, ponieważ już było dużo sytuacji, no ale to my nadal jesteśmy w stanie się bronić. Hulk przy piłce, no i nie wiedział, co z nią zrobić, dlatego też odzyskał ją Diego Costa do Hulka. Hulk będzie strzelał, petarda obroniona, jak? O nie, Miller, panie i panowie, jest na drodze do zdobycia gola, no ale stanęło mu coś na tej drodze. Był to nasz bramkarz, który no dzisiaj, znaczy w tym meczu spisuje się lepiej niż w poprzednim według mnie, choć teraz wrzutka, wybicie. O, trochę niebezpiecznie. You son of a bitch! Natychmiastowe dośrodkowanie, będzie Hulk strzelał, zablokował, ojej, Weidenfella! Zdewastował naszych piłkarzy, zagranie do Diego Costy, a weź strzel, bo może Mocne. No cóż, koniec pierwszej połowy i po golu do Javiego Martineza 1-0 dla Ariu Bend FC. No dobrze. Nie, nie dobrze, bo cholera nie mamy szansy na mistrzostwo. Jedziemy dalej i atakujemy. Mała zmiana, Hulk znów na napad. Dobrze się spisał ostatnio, a Wellington jako skrzydłowy? Nie, zmienimy to. Wpuszczę jakiegoś prawego pomocnika z moją... Kto tu może być? Payet? No. Nie, dobra, to już... O, może Alessandriniego, to jest już lepsze. Cross mocno odchodząca piłka i... No dobra, mogłem nie wychodzić, ale jednak. On już miał tą piłkę. Jak? Jak? Obejrzyjmy powtórkę. No, no, no nie da... Hulk dojdzie do strzału! Słupek! Ronaldinho będzie Ej, rzut karny. Może Diego Costa debiutancki gol, przeszedł do środka, zszedł i zdobywa bramkę! Wpadło! Wpadło i w taki sposób, no to mi się podoba. Z 17-16 metra pewnie strzelił, bez zbędnego podchodzenia do środka. Brawo, już cię lubię. Wrzutka, miał być kryty, dobije pewnie, no i dobił, Boże! Santana! Nienawidzę go, mimo że mam go w swoim zespole, ale... Willian odchodzący dośrodkowanie, Hulk! Co? Stupid! You mother...
Nie było żadnego offside'u i tak przysadził z tej główki. Pod wrażeniem byłem. No tak, jak ja akurat nadużywam dośrodkowań, to musi być spalony. Willian będzie dośrodkował, dośrodkował, no ale Alessandrini, to dobra. Nie, to już jest koniec. No gdyby ta bramka Hulka została zaliczona, to jeszcze miałem nadzieję, no ale to jest niemożliwe. No właśnie, bo nawet nie zdobędziemy kolejnego gola. No cóż, jedno jest pewne, mistrzostwa już nie zdobywamy. Jest szansa na awans, no ale dobra, ostatni mecz już sobie rozegramy w pucharze. Tam wejdę do tej złotej tarczy. Ale cóż, nasza druga porażka dopiero, jak ta seria remisów, no to kiedyś musiało stać się, że tak powiem, gorzej. No to okej, przechodzimy do pucharu i zagrajmy sobie mecz, ale sytuacja nie jest zła, bo zostały 3 mecze, czyli muszę po prostu 3 wygrać, żeby awansować, a jeden, żeby po prostu zostać w lidze. Francuski skład jest już gotowy, więc zacznijmy mecz. Jak widzę, mam tutaj przeciwnika, może stroje Barcelony dodadzą nam trochę mocy. Ponownie u siebie, przed chwilą to, że graliśmy u siebie, nam nic nie dało. No to jaki składzik ma nasz rywal? Coś pewnie z Argentyną. No nie do końca, Liga Hiszpańska. Silva, Jordi Alba już go doganiał, dośrodkowanie, potężne uderzenie, Menez, gol! Co za asysta i co za wykończenie! Panie i panowie, takie gole właśnie chcemy widzieć. No, właściwie chyba z przewrotki w ogóle w tej grze nie trafiłem jeszcze, ale zobaczmy, Thiago Silva doskonale, tutaj z nożyc i boom! Nożyce czy przewrotka, no nieważne, ale ładnie to wyszło, brawo! Menez zdobywa kolejnego gola w naszych barwach. Kalu będzie miał czystą pozycję, wystoj, przyjacielsko chciał, Alessandrini! Aj, rożny. Mamy wrzutkę, nie ma gola, może z dobitki, Matuidi będzie z dystansu strzelał. <gasps> Wow! Cholera jasna! Co za gol! Co za gol! Co za gol! Co za gole w tym meczu! Dobry Boże Wszechmogący! Matuidi! Jeny, ale przywalił! Zobaczmy powtórkę z drugiej piłki! Właściwie, Jen, Valdez wleciał do tej bramki! Co tu się stało? Ja! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Kalu szuka partnera, można powiedzieć, że znalazł i odegranie piłki Kalu! O, powstrzymano go, ale jednak będzie nadal miał okazję. Alessandrini przełożył sobie piłkę. No, można powiedzieć, że w miarę pewnie, ale Matuidi ponownie przywalił takie opadające piłki z tego, co widzę ma. Jego strzały tak ładnie opadają, to mi się podoba. O, Kalu, zaraz tutaj może coś nieważne. Matuidi! W okno leciało, to jest magik! I to jest, panie i panowie, środkowy pomocnik defensywny.
Mamy wrzutkę. Powtórka sytuacji Matuidi! Jeny. I ponownie Sirigu, no nieprawdopodobne, co on wyczynia w tej bramce, obronił po raz kolejny. Tu trzech razy sztuka, no na nasze szczęście nie. Okazja do kontrataku, Kalu sprytnie piętką, Paje, Jordi Alba tutaj już go ataku. O Boże, przepraszam. Będzie chyba jeszcze jedna okazja do zdobycia gola, tak jest, Kalu, Kalu, Kalu! 3-0 w 45. Brawo. Pięknie, pięknie nam idzie w tym pucharze w tym momencie. I po tym golu połowa dobiegła końca. Zdobywcy bramek Menes, Matuidi oraz Kalu. Wyśmienity mecz. Menes, Alessandrini, kolejny strzał i kolejny gol w tym meczu. Wyśmienicie zmieścił to przy słupeczku, 4-0. No i mamy <laughs> rzut karny dla przeciwników. Jestem troszkę zaskoczony tą decyzją i to jest <laughs> To chyba nie. Thiago Silva otrzymuje czerwoną kartkę za ten brutalny wślizg. Adrian nawet go nie sprzedał. Bieg dalej, a jednak sędzia postanowił dać czerwoną kartkę naszemu czołowemu obrońcy. No to panie i panowie, Xavi Virto czy Sirigu, kto wyjdzie zwycięsko z tego stału? Jen w środek Panenka. No 4-1. I Alessandrini już zagrzewa zespół do ruszenia do ataku. Zagranie do Kalu, Kalu do Obraniaka, Obraniak do Kalu. Panie i panowie, czy to skończy się golem? Ach, ten chamski wślizg. Alessandrini zagrał Kalu. 5-1 w 90. minucie. Piękny lobik. Takich strzałów oczekuję, takie strzały mam. Gol, gol, gol. Alessandrini, czy będzie 6-1? Jest! Jest! 90. minuta, druga bramka pomocnika, ale jak ładnie uderzył zewnętrzną częścią stopy. Lubię go, lubię go, lubię ten skład. O ile wczoraj, wiecie, zachwycony nie byłem, bo nisko wygrałem, tak jednak 6-1. Okej. Ostatni gwizdek, awansujemy do kolejnej rundy. Menes, Matuidi, Kalu, Alessandrini, Kalu, Alessandrini. 6 bramek i graliśmy w osłabieniu. Alessandrini 2 bramki, jedna asysta, naprawdę wyśmienity mecz dla nas. Udało nam się wreszcie wygrać, bo mieliśmy serię, no, bez wygranej, był remis, jedna porażka, no ale odnieśliśmy sukces. No to jak? Jutro chyba widzimy się w kolejnym etapie tego turnieju 1/4, czyli ćwierćfinał. Czy pójdzie nam tak samo dobrze? Mam nadzieję, że tak. Ja dziękuję wam za oglądanie, słyszymy się w kolejnym odcinku. I tak myślę, nie, na Falcao raczej mnie nie będzie stać, a chłopcy się na razie dobrze spisują, więc jest okej. Dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!